Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś będziemy oglądać moje stare filmy, zobaczymy, jak to było kiedyś. Serdecznie Was zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka.
Feelings, 'cause you make me.
Jak wiecie, na moim kanale aktualnie trwa kalendarz adwentowy z Arabellą, co oznacza, że do dwudziestego czwartego grudnia codziennie wlatują filmy. Także polecam Wam bardzo serdecznie śledzenie kanału aktualnie. I w sumie nie tylko aktualnie. Ale druga sprawa jest taka, że chciałabym Wam ogromnie, ogromnie podziękować z uwagi na to, że wybiło nam na kanale trzy tysiące subskrypcji. Ogromnie, ogromnie dziękuję i jestem mega dumna i z Was, i z siebie, bo w sumie gdyby nie wy, to kanał by aż tak nie, się nie rozwijał, myślę. Także mam nadzieję, że e, społeczność Arabelków będzie się powiększała i będziemy wspólnie tworzyć tą całą społeczność i dbać o kanał. E, jeżeli chcecie być trochę bliżej e, ze mną, to zapraszam Was na mój serwer na Discordzie Arabelki. E, w opisie macie link do Linktree, a tam oprócz tego także link do mojego Instagrama czy do TikToka. Dzisiaj cofniemy się troszeczkę w czasie, bo obejrzymy, e, będziemy oglądali moje stare filmy. Wybrałam sobie trzy. Zobaczymy, e, jak to kiedyś było. No i co? Zabieramy się za oglądanie. Pierwszy film to Widzowie kontrolują moją grę, odcinek specjalny. Film został opublikowany dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek jest to odcinek specjalny z uwagi na to, że mamy na kanale dość sporo subskrypcji, jakby ja zaczynając, ja kiedy zaczynałam nagrywać, nie spodziewałam się, że w ogóle kiedykolwiek dosięgnę. Dobra, jeszcze zanim, to widzicie, mamy jeszcze te stare postaci. Kurczę. Sentyment. E, ale jeszcze tutaj jest taka trochę gorsza grafika, bo w sensie chyba nie miałam wyłączono, wyłączone wszystkie efekty, żeby mi się nie lagowało i nie włączałam tego nigdy na filmy, nie wiem dlaczego. Sięgnę takiej liczby. Myślałam, że tam będę miała, wiecie, tak z pięćdziesiąt maksymalnie i później stwierdzę, że to nagrywanie jednak nie dla mnie jest. A tu mamy aktualnie trzysta osiemdziesiąt siedem subskrypcji. trzysta osiemdziesiąt siedem. Aktualnie mamy trzy tysiące pięćdziesiąt sześć chyba teraz, jak patrzyłam. Więc trochę ewoluowało wszystko. Szczerze mówiąc, trochę mi głupio, bo ostatni odcinek specjalny, jaki robiłam, był na siedemdziesiąt pięć subskrypcji. Dobra, pomińmy to tutaj, bo... Yy, no. Intro zobaczymy, bo mnie interesuje intro. Czekajcie.
Gry, więc nie wymagam, aby mieć Discorda, żeby kontrolować moją grę, także zapraszam Was na odcinek.
Wszystko fajnie, ogólnie mega zamysł mi się podoba, ale widzicie te napisy. Przez to to intro wygląda takie mega nieprofesjonalne. Ale podobał mi się ten kadr, gdzie mieliśmy jakby zlot ptaka, mniej konia, a potem nagle taki zjazd i to, to mi się mega podobało.
No dobra, zacznijmy sobie najpierw od y, wyboru konia, ponieważ chcę kupić konia. Raz tutaj, tej zaraz Pintabiana chcę kupić, bo one zawsze wygrywają na C S-ach, a ja ostatnio
Update już nie wygrywają. <laughs> Niestety. Ale z tego co kojarzę, to są konie z jakimś bugiem, że one po prostu biegały szybciej i dlatego wygrywały, ale chyba to już zostało naprawione i tak nie jest.
kocham jeździć na C S-y,
O ile się nie mylę.
więc muszę sobie kupić Pintabiana, bo one zawsze wygrywają, go sobie wytrenuję i będę wygrywać może. Generalnie
Tak, miałam taki okres, kiedy dużo wygrywałam zawodów. Po prostu jeździłam, bo zbierałam medale. Taka ciekawostka.
wszystkie mi się mega podobają, ale dobra, robimy teraz zdjęcie. Chwilę, ja je już wy... Okej, w międzyczasie jak moi widzowie z Discorda głosują, zaprosiłam tutaj do siebie na Star Stable pewną
Nie wiem, jakiś taki miałam jeszcze wtedy słaby głosik troszeczkę. Nie wiem, z czego to wynikało i wynika. Znaczy wynikało, bo w sumie teraz mam wrażenie, że mam troszeczkę taki mocniejszy głos, kiedy do was mówię. To też zależy czasami od pory dnia. No nie wiem, nie wiem. <laughs> Dobra, oglądamy dalej.
osobę, która chyba nie ma Discorda, dlatego przyjedzie tutaj i pomoże mi z doborem imienia dla konia. Yy, pięćdziesiąt wszystko mi się czasowo zgra. O, jedzie już Izabella. Dodamy ją teraz do grupy.
Kojarzę Izabelę, pamiętam ją.
I jak co potem... Okej. Pewnie teraz się zapyta, którego. <laughs> A ja nawet nie wiem. Candy Horse. Okej, także tak nazwiemy konia.
O matko, ten stary czat jeszcze i ten, ten stary interfejs. Candy Horse. Długo jeździłam na tym koniku.
Prawdopodobnie przyjechała Nicole Panda Spoon, także ją również witamy tutaj.
Też kojarzę.
Ki przyjdę do... I na swoim zrobi po dziewiętnastej, jakiej jedenastej? Po dziewiętnastej jest już dziewiętnasta jedenaście, ale musiałam coś załatwić generalnie. Więc zobaczmy teraz Jak zobacz, i trzy głosy takiego trzeciego, także kupujemy trzeciego. I nazywamy go Candy Horse. Na Jorvik jest szybko przed siebie.
Włą- y, tutaj wrzuciłam swoją piosenkę nawet.
Okej, mamy... Zawsze mamy nazywaniem go.
Dobra, tutaj chyba nic więcej nie powiem innego. Tylko tyle po prostu, że miałam trochę słaby jeszcze głosik. <laughs> Idziemy dalej. Jak być oszczędnym i szybko zarabiać? trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zobaczymy, jakie tutaj rady wymyśliłam.
Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Głos mam delikatny, no myślę, że jest w miarę podobny do tego, który mam teraz, ale mam wrażenie, że teraz mówię chyba szybciej.
Staraj się nie używać podwózki. Kiedy chcesz gdzieś pojechać, na przykład zrobić zadanie, pojedź tam konno. Dzięki temu zaoszczędzisz dwadzieścia pięć szylingów Jorvik lub dwa Starcoinsy i być może odkryjesz jakieś ciekawe miejsce na Jorvik, którego nigdy nie widziałeś, bo używałeś podwózki. Możesz użyć także bezpłatnego promu. Oczywiście, jeśli spieszysz się gdzieś, to od czasu do czasu użycie podwózki nie powinno sprawić jakiegoś wielkiego problemu. Kupuj tylko
Zgadzam się. I nie stosuję się.
to, czego potrzebujesz. Nie ma sensu kupować jakiegoś sprzętu czy ubrania, które do niczego ci się nie przyda. Przed zakupem sprawdź, jakie właściwości ma dana rzecz i dopiero rozważ zakup.
Tak, tak. Dalej się zgadzam z tym.
Rób dużo zadań codziennych i sprzątaj stajnię. Nie dość, że zbudujesz reputację, to jeszcze zarobisz parę szylingów Jorvik. Z tego co widziałam, bardzo dużo szylingów Jorvik za sprzątanie stajni otrzymasz w nowej grani.
To jest też dobry, yy, dobry tip, ale ja go używam tylko wtedy, kiedy na szybko potrzebuję zdobyć szylingi, na przykład przed jakimś eventem.
Plasuj się wysoko w tabeli i odbieraj nagrody. Weź najlepszego konia, ja polecam Pintabiany i rób wyścigi, niekoniecznie jako zadanie w nowej grani. Plasuj się wysoko w tabeli i odbieraj nagrody. Weź najlepszego konia, ja polecam Pintabiany i rób wyścigi, niekoniecznie jako zadanie, które daje ci punkty do poziomu konia, ale jako zwykły wyścig. Jeśli danego dnia będziesz najlepszy, kolejnego na poczcie otrzymasz nagrody w postaci szylingów Jorvik.
Udało mi się chyba z dwa razy. Tak, to cały czas był ktoś, kto mnie przebijał.
Bierz udział w C S-ach. Nawet jeśli nie wygrasz, nic straconego. Zawsze zarobisz dodatkowe dwadzieścia pięć szylingów Jorvik.
Teraz jest to więcej, nie wiem dokładnie ile, ale no wydaje mi się tak na dziewięćdziesiąt procent, że jest to więcej. E, jak wiecie, to napiszcie w komentarzach. I dodatkowo dostajemy chyba dwieście pięćdziesiąt punktów doświadczenia dla konia, ale mogę się mylić. No ale na pewno teraz dostajemy o wiele więcej szylingów i plus punkty doświadczenia dla konia, czego wcześniej nie było w momencie, kiedy nagrywałam ten film.
Trenuj konie. Dzięki temu wytrenujesz swojego wierzchowca, ale i nie tylko. Otrzymasz punkty do reputacji oraz szylingi Jorvik. Jeśli
Tak, trenowanie koni y, dużo daje. Na wielu płaszczyznach.
chcesz coś kupić, płać szylingami Jorvik, o ile to możliwe. Szylingi Jorvik o wiele łatwiej zarobić niż Starcoinsy, które, o ile masz Star Ridera, dostajesz co tydzień. Zawsze rób
Powiem wam, że ja jak mam coś kupić, to mnie jakoś tak boli serce, jak mam wydać Starcoinsy. Chyba że jest to koń. Znaczy no ogólnie zawsze jakoś tak mnie serce boli, jak mam wydać Starcoinsy, bo wiem, że e, szylingi Jorvik sobie dorobię, nie? Ale te Starcoinsy to jakoś tak mi zawsze ciężko schodzą.
zadania z aktualizacji. Nawet jeśli jest to jakieś krótkie, nieznaczące zadanie, zrób je. Zawsze wpadnie trochę szylingów Jorvik.
Zawsze robię aktualizację. Może nie, nie każdą nagrywam zawsze, ale zawsze robię.
Samodzielnie zajmuj się swoimi końmi. Zamiast wydawać te siedem czy tam więcej Starcoinsów, możesz samodzielnie nakarmić i wyczyścić swoje konie. Zajmie to dosłownie pięć minut.
Tak, zajmuje to pięć minut, ale mi też się nie chce tego robić.
Korzystaj z kodów i podwójnych Starcoins. Gdy jest okazja, korzystaj z niej. Zawsze w ten sposób zaoszczędzisz trochę pieniędzy.
Tak, polecam. Ja przeważnie kupuję szylingi, yy, Starcoinsy wtedy, kiedy mamy podwójne, yy, podwójne, bo nie wiem, jakoś tak nie chce mi się kupować, jak nie ma podwójnych.
Archeologia. Jeśli jeszcze lub już masz zadania z archeologii, koniecznie je zrób. Dużo na tym zarobisz. A tak w ogóle ja już dawno nie mam zadań ze skałek, dlatego nie pamiętałam o tym, ale Daniela Emerald Rider przypomniała mi o tym i bardzo chciałabym ją pozdrowić i jej podziękować.
Także pozdrawiam Danielę, jak to ogląda, bo w sumie wiele lat już gramy <laughs> razem. Znaczy, no nie gramy razem już teraz, ale zawsze jak się znajdziemy gdzieś tam na S S O, że jesteśmy obie aktywne, to zawsze sobie piszemy chwilkę, co tam, co tam w ogóle. I jest to taka osóbka, z którą grałam, gram od wielu, wielu, którą, z którą się po prostu znam od wielu, wielu lat w S S O.
Wymieniaj surowce wtórne. Bardzo łatwo jest je znaleźć, a kiedy już będziesz miał ich odpowiednią ilość, możesz jechać do Big Bonnie, aby je wymienić na szylingi Jorvik.
Tak, korzystam z tego tipu i dodatkowo można też je wymienić na punkty doświadczenia dla konia.
Okej, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że okazał się on dla Was pomocny.
Dobra. E, ogólnie technicznie może i bym zrobiła to troszeczkę inaczej teraz, ale jeżeli chodzi o rady, to myślę, że byłoby to bardzo podobne.
No więc yy, przechodzimy sobie dalej. dziesięć moich rad dotyczących trenowania koni. Kurczaki, wszędzie ten pintabian.
Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was odnowioną wersję filmu sprzed dwóch lat. Będą to moje sposoby na trenowanie koni. W pierwotnej wersji było to
Czyli jest jeszcze jakiś film sprzed czterech lat? Nie pamiętam go, no ale dobra. Obejrzymy tą odnowioną wersję. Bo chyba w odcinkach, bo ja już robiłam odcinki, gdy oglądałam moje stare filmy, to chyba w tych odcinkach obejrzałam tę pierwszą wersję. To teraz obejrzymy odnowioną. Też po dwóch latach.
sześć porad, a dzisiaj mam dla Was już ich dziesięć.
A, ja pamiętam ten film. Okej, ale on jest taki bardzo, bardzo stary.
Generalnie te sześć rad także umieściłam w tym filmie, jednakże zmieniłam je trochę i prawdopodobnie...
To intro już widzieliśmy. Teraz zajmiemy się ocenianiem tych porad.
Okej, rozpoczniemy od sposobów, które są takie przygotowujące najpierw do trenowania, później przejdziemy do tych sposobów na trenowanie. Ale jeszcze dodam, że te wszystkie sposoby są to przetestowane przeze mnie, oprócz tych od Izabeli. Sama je przetestowałam, z doświadczenia wiem, że mogą pomóc, jednak nie muszą. Tutaj przedstawiam tylko swoje zdanie i moje doświadczenie. Jeżeli coś się u Was nie sprawdzi, no to zupełnie normalne, każdy z nas działa inaczej, także zapraszam do oglądania.
Dobra, dobra, przesuwamy. Aha, nie no.
Pierwszym sposobem, który
Miałam rację, miałam rację. Prawdopodobnie dzisiaj bym, jeżeli bym nagrywała taki odcinek dzisiaj, to bym powiedziała to samo.
uważam, że stanowi fundament całego przygotowania do trenowania, jest ułożenie listy kolejności koni, które chcemy trenować. Może się ona zaczynać od Waszych ulubionych koni, od tych z najniższym poziomem lub od tych, które mają prawie piętnasty poziom. Wszystko zależy od Waszych preferencji.
Brakuje mi trochę muzyczki w tyle, to po pierwsze, a po drugie lista, spoko. Kiedyś korzystałam z tego, aktualnie już nie korzystam z listy do trenowania. Biorę tego konia, który mi się podoba, żeby go wytrenować i trenuję go do samego końca.
Kolejny, znów fundamentalny trik to ułożenie trasy wyścigów. Polecam zaczynanie od miejsca, gdzie macie stajnię macierzystą. Trenowanie określoną trasą, gdzie wyścigi są blisko siebie, to zdecydowanie szybsza opcja niż wybiórcze bądź losowe wybieranie wyścigów. Dobrze jest też co jakiś czas zmieniać coś w tej trasie, aby nie była dla Was nudna.
Od wielu, wielu lat mam jedną trasę wyścigów, która tak w paru elementach ewoluuje co jakiś czas, ale szczerze to dalej korzystam z niej, więc polecam dalej.
Już ostatnim przygotowującym sposobem jest wybranie stroju dla jeźdźca i sprzętu dla konia, który da Wam maksymalne właściwości.
Statystyki. Lepiej brzmi.
Należy głównie skupić się na liczbie jazdy i szybkości. Oczywiście ta liczba zmienia się ze względu na poziom zarówno jeźdźca, jak i konia.
E, tak. No bo jak weźmiemy sobie jakieś ciuchy, które nie dają nam żadnych statystyk, no to wówczas będziemy, ten koń tak będzie wolno jechał, że po prostu już nam się nie będzie nic chciało. I zobaczcie, stara Farma Steve'a jeszcze.
Przejdźmy do sposobów na trenowanie. Podczas trenowania włączcie sobie waszą ulubioną muzykę lub włączcie filmik waszego ulubionego youtubera, aby umilić ten czas. Gdy skupiacie się na tym, co słuchacie, trenowanie jakoś tak gładko przychodzi, prawda?
Tak, to jest prawda, ja dalej z tego korzystam, z tego triku e, i zawsze muszę mieć coś w tle. Albo po prostu z kimś sobie rozmawiam.
Ważna sprawa. Trenujcie tylko wtedy, gdy tego chcecie. Trenowanie na siłę nie ma sensu. Możecie je sobie jedynie w ten sposób obrzydzić. Jeśli już naprawdę wam się nie chce trenować, a macie ochotę na coś innego, to to zróbcie. Dobrze jest robić to, na co ma się ochotę.
Tak, prawda, jak mi się nie chce trenować, to mówię, że nie. Nie, w ogóle. I to jest prawda, no. Jeżeli się do czegoś zmuszamy, no to może to zadziałać w dwie strony, tak? Samodyscyplina dobrze działa dla niektórych, ale dla niektórych po prostu no, no nie. I im więcej będziemy się zmuszać, czy ktoś nas będzie do czegoś zmuszał, to po prostu tym gorzej będzie to wszystko wychodziło.
Jeśli nie lubicie samotnego trenowania, to naprawdę łatwo znaleźć kogoś do towarzystwa. Może być to wasz znajomy, osoba z klubu lub nawet ktoś, kogo znajdziecie na czacie globalnym, na serwerze z Discorda czy na grupie na Facebooku.
Osobiście nie lubię trenować z kimś, e, <laughs> ale nie wiem, jakoś tak w ogóle jestem indywidualistką w większości, że wiele rzeczy lubię robić sama. E, oczywiście z przyjaciółmi jest zawsze fajnie i jest super, ale w życiu stawiam na produktywność i zawsze lubię wiele więcej rzeczy porobić sama, e, żeby po prostu było szybciej, ale nie zamykam się też na współpracę z innymi, bo lubię też z innymi współpracować i oczywiście się na to nie zamykam, bo wtedy jest to dużo, dużo dobrej zabawy po prostu.
Motywacja to też ważna kwestia. Możecie myśleć już o tym, jak wasz koń ma piętnasty poziom i wygrywacie mistrzostwa. Izabela pisała mi, że motywujące może być też jeżdżenie koniem, którego trenujecie na C S-y. Wtedy chcecie, aby ten koń był cały czas szybszy i chcecie go trenować. Ja też lubię oglądać, jak ktoś inny trenuje. Na przykład w YouTube'owej wyszukiwarce wpisuję Star Stable Training My Horse i oglądam.
E, kiedyś to na mnie działało i serio, w tym momencie nie oglądam, bo nie mam czasu, ale naprawdę to jest dla mnie bardzo fajne i bardzo motywujące oglądanie na przykład jak ktoś trenuje konie. Albo tak samo, jeżeli tutaj przeniesiemy to na inną płaszczyznę, nauki na przykład, oglądam jakieś takie e, pinterestowe e, filmiki na, na TikToku, na przykład jak ktoś się uczy i mnie to bardzo motywuje do nauki na przykład, więc też Wam polecam na takiej troszeczkę innej płaszczyźnie, teraz odbiegając od tematu.
Wyłączenie czatu także sprzyja trenowaniu. Nic Was wtedy nie odciąga i skupiacie się tylko na wyścigach.
Szczerze Wam powiem, że mnie jakoś ten czat denerwuje, jak mam włączony. Muszę jeździć z wyłączonym, bo jakoś tak mnie zawsze rozprasza i po prostu no nie mogę.
Trenowanie cały czas również nie jest dobre. No chyba że to lubicie. Polecam robienie sobie przerw na na przykład poczytanie książki, wyjście na dwór i tym podobne czynności.
Tak, tak. Nie, nie polecam cały dzień siedzenia przy komputerze. Lepiej sobie odpocząć, porobić coś innego, bo to... Nie, na przykład mnie zawsze oczy bolą, jak za długo siedzę już przy komputerze i wtedy wiem, że czas na przerwę.
Gdy wybierzecie sobie konia, którego chcecie trenować, dobrze jest wszędzie nim jeździć. Dzięki temu będziecie mogli trenować, kiedy tylko najdzie Was ochota, bez tracenia czasu na zmianę konia.
E, tak, ja tak robię do tej pory zawsze i się sprawdza.
I przejdźmy teraz do rad od Izabeli, o której Wam już mówiłam na początku filmu. Przeczytam Wam dokładnie to, co mi napisała. Nie rezygnuj. Wiele osób rezygnuje po kilku wyścigach, jednak to mały błąd. Jak już zacząłeś, to skończ. Uwierz w siebie. Jak chcesz jak najszybciej skończyć trenowanie, to zastosuj skróty. Skróty nie obowiązują tylko C S-ów, a normalne wyścigi. Okej, kochani.
Tak, powiem Wam szczerze, że zgadzam się z większością tych rzeczy, które tutaj się pojawiły. Właściwie mogę powiedzieć nawet, że ze wszystkimi, bo jestem w stanie Wam powiedzieć, że chociażby jeden punkt stąd na pewno zadziałałby na kogoś pozytywnie i chociaż przez chwilę by go zmotywował do trenowania. E, więc myślę, że tak jest ten film ogólnie wartościowy. Gdybym go nagrywała dzisiaj, zrobiłabym wiele rzeczy technicznie inaczej, ale wiele rzeczy tak merytorycznie zrobiłabym po prostu tak samo. Także, kochani, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dajcie znać, czy według Was sposób mój, jakby, że tak powiem, bycia jako Arabella się według Was zmienił. Może sporo, może mało. Po prostu dajcie znać, co o tym uważacie. I ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Także co, do usłyszenia. Cześć!
Feelings, 'cause you make me.